300 plus, co jest dla dzieci. I w końcu, i tutaj w opiece pani powiedziała, że no można było to mailowo, żeby nie trzeba było chodzić. Po prostu, żeby rodzic nie musiał chodzić od urzędu do urzędu i czekać, tylko no mogło to potrwać 2 dni czy tam więcej, nie, ale żeby to było bez...
To znaczy nie znam tematu.
Czy jest taka możliwość? No to rzucam.
Nie znam tematu, na pewno tego, na pewno zgłębię temat i wtedy ewentualnie odpowiemy na to pytanie, bo nie wiem, w czym był problem, że trzeba się przemieścić do szkoły, tam potwierdzić, wrócić.
W dobie internetu, także...
Ale 300 plus przecież przez ZUS się załatwia online.
Nie. Nie, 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 tu chodziło o inne.
Ale to jest z Funduszu Pomocy, to są dla Ukraińców, tak.
To są dla Ukraińców, to jest co innego.
To wypłaca tutaj ośrodek pomocy społecznej.
No a to nie wiem, to chyba byłam świadkiem nawet jakiegoś takiego obruszenia tej pani.
Znaczy to może nie tyle tej pani, co tego pana.
Takie małżeństwo było ukraińskie jakieś.
Nie, nie, to nie było małżeństwo.
No dobrze, w każdym bądź razie sprawdzę, bo naprawdę nie znam tematu.
No ale to tak.
Przepytam panią kierownik.
Znaczy, czy taka możliwość, to żadna skarga, żadna coś, tylko to chodzi o taką możliwość, czy można wszystko.
Przepytam panią kierownik, w czym jest problem i na pewno odpowiem, tak?
No.
Ja jeszcze tylko wspomnę, drodzy Państwo, jak już jesteśmy w tym gronie, o kwestii szkoły w budowie. Tak jak już namalowałam ten czarny scenariusz i wcale nie namalowałam go bezzasadnie, to tak jak doskonale wiecie, ile dokładamy do szkoły w budowie. Po ostatniej mojej wizycie też u pana ministra jakoś też i złagodniało stanowisko pana kuratora w kwestii szkoły w budowie. I no, mówiłam, że nie będę czynić żadnych kroków jeszcze w roku wyborczym, jeśli chodzi o zamknięcie szkoły, ale niestety sytuacja ekonomiczna i gospodarcza no, pewnie zmusi mnie do tego, że w lutym tak czy inaczej złożymy wniosek o likwidację szkoły w budowie. Tym bardziej, że no, też są już posunięcia pewne nauczycieli, którzy sami składają wypowiedzenia, więc no, w tej chwili spinamy, tak jak Państwo wiecie, no 40 dzieci to są dwie pełne klasy, tak? Więc utrzymywanie, jak my w tej chwili dokładamy około miliona, to po tych podwyżkach to trzeba by było policzyć razy 3, więc myślę, że będziemy dokładać jeszcze więcej. A na to nas nie stać. W związku z powyższym, czy to rok wyborczy, czy niewyborczy, czy wyborcy mnie rozliczą, czy mnie nie rozliczą, to uważam, że moim obowiązkiem jest szukać tych oszczędności i na pewno ten wniosek po raz kolejny złożę. I liczę na to, że wreszcie opamiętanie w kuratorium nastąpi.
Dla mnie szkoła dla 40 dzieci, nie, to chyba trochę.
To jest krzywda dla tych dzieci,
No słuchajcie,
Ale krzywda dla tych dzieci, ja o tym myślę, nie.
w momencie, kiedy dopełnilibyśmy oddziały młynarskie tymi dziećmi, to mamy w pełni dostajemy subwencje i nie utrzymujemy budynku, kadry dodatkowo, więc to są i nie wozimy dzieci też do drugiej szkoły, tylko wozimy w jedno miejsce. Więc to przyniesie nam realne oszczędności i naprawdę no, sentymentem nie uratujemy tej gminy. Zresztą myśmy, Państwo zechcieliście podjąć tą uchwałę, która jest w dalszym ciągu w mocy, więc ta uchwała obowiązuje. Podjęliście uchwałę już o likwidacji tej szkoły i na mocy tej uchwały jeszcze raz złożę po prostu dokumenty o likwidacji tej szkoły. Naprawdę w tej sytuacji ekonomicznej no, nawet wybory mnie nie powstrzymają.
To nie jest ani żadna złośliwość, tylko racjonalne myślenie, nie?
Nie.
I to mądrze doceniam to.
Zresztą tak jak Państwo wszyscy tutaj siedzicie, pewnie rozumiecie moją decyzję, no bo to jest po prostu nierealne dokładać takie pieniądze, żeby utrzymać dwie klasy.
Tak.
A jest ta pierwsza klasa?
Jest.
Dwuosobowa, tak, dwuosobowa.
Byłam skłonna wnioskować o to, żebyśmy w lutym ponowili taką uchwałę.
Już pominę fakt. Nie, no nie trzeba już wnioskować, bo ja obiecałam panu kuratorowi, że ten wniosek wpłynie i liczę na przychylność, bo naprawdę nie jesteśmy w stanie po prostu już tej szkoły utrzymać. No i mówię tutaj sentyment po prostu no nie może nami kierować. Przykro mi bardzo, ale to jest po prostu ekonomicznie nieuzasadnione, a uważam też, że jeśli chodzi o tą dwójkę dzieci ze szkodą dla tych dzieci, bo edukacja powinna przebiegać w grupie, a nie w grupie Dzień dobry, zapraszamy.
Można.
A nie w obrębie rodzeństwa, które mieszkając na kolonii też nie ma kontaktu z innymi rówieśnikami, tak?
Znaczy, drodzy Państwo, ja byłem na otwarciu roku szkolnego, na rozpoczęciu roku szkolnego.
Więc no tutaj...
No i ja pamiętam rok 2003, jak kończyłem, tak? To nie dość, że jeszcze było gimnazjum w Młynarach i podstawówka, to rodzice praktycznie, wiecie, na salę nie wchodzili, bo tyle było dzieci, nie? Wchodzi się teraz na salę do Młynar, jest pusto. Dobrze, że jest inne ustawienie w tym roku było niż na zakończeniu roku. Na zakończeniu było standardowo, tak, tak i tutaj pod koszem powiedzmy pan dyrektor przemawia, a teraz było tak dookoła. Już się sala wydawała pełniejsza ta. A jak jest normalnie ustawione, to jest wchodzicie i dopiero dzieci i później dyrektor, nauczyciele i koniec ludzi. A nie wiem, dlaczego ja takie miałem uczucie w budowie, tam zwykle było mniej dzieci, tak? Ale smutno było. Znaczy nie to, że im smutno, im normalnie to było rozpoczęcie, a dla mnie jak patrzyłem na tę pierwszą klasę, mi było po prostu jako, tak popatrzyłem, jak ja bym był taki mały chłopak, no smutno by mi było, no, takie odczucie po prostu.
Dwójka z jednym nauczycielem, bo to jeden, czy wiadomo, cały czas to samo, no to no takie odczucie miałem.
No,
Wiecie,
Odpytywanie, nie?
Zawsze odpytają, nie?
Indywidualne nauczanie. To jest indywidualne nauczanie.
No.
no nic nie poradzimy na to, słuchajcie, przepisów prawa nie jesteśmy w stanie zmienić, tak jak przepisy prawa miejscowego jesteście Państwo władni zmienić. Niestety przepisy ustaw są nieubłagane. Panu ministrowi, że no w takich szczególnych sytuacjach no powinna być ta prerogatywa kuratora do indywidualnych rozstrzygnięć.
Nie wiem.
Tak? Nie może być takiej sytuacji, słuchajcie, że dura lex et lex i twarde prawo, ale prawo i procedujemy głupotę. No niestety. Ale chciałam też, drodzy Państwo, wspomnieć, bo pewnie też wpłynęło pismo tutaj z zarzutami, jeśli chodzi o moją osobę. Odbyły się 23 sierpnia wybory w sołectwie Zaścianki, gdzie dokonano zmiany na stanowisku sołtysa. Było to podyktowane tym, że wpłynęła do mnie petycja około 40 osób z sołectwa Zaścianki, wnosząca o odwołanie sołtysa Zaścianek. Zgodnie z ustawą ja mam obowiązek zwołać takie zebranie, co też uczyniłam. W zebraniu uczestniczył radca prawny nasz, czuwając nad przebiegiem tych wyborów. Niestety odwołana stosunkiem głosów, ja nie pamiętam, tam 30 ile osób?
7 do 15.
37 osób do 15. Pani sołtys niestety nie uznaje tego odwołania i napisała skargę do wojewody na moje działania.
Dobrze. Dobrze.
W związku z powyższym chciałam tylko Państwu powiedzieć, że pan przewodniczący tą skargę dostał już chyba, tak czy nie?
Kilka.
A to te kilka, to do tego za chwilę dojdziemy, ale myślę, że tę skargę akurat, która teraz wpłynęła, odpowiemy, bo ja też tutaj będę się chciała odnieść, pewnie pan przewodniczący do mnie wystąpił, ustosunkowanie się do tej skargi. Ja poproszę po prostu radcę prawnego, który uczestniczył w tym zebraniu sołeckim i odniesiemy się do tego, prześlemy odpowiedź na tą skargę. Drodzy Państwo, ja chciałam tylko poinformować, że tych skarg namnożyło się tyle, które pani sołtys, podpisując się w imieniu
Mhm.
Ja poznałam.
mieszkańców
Mhm.
To jest Olka Morawska, ona
Zaścianek, a nie swoim
Mhm.
mieszkała na Starzysko, ta starsza.
własnym,
U
Mhm.
poszły do wszystkich instytucji z
nas ma mieszkanie.
No.
trzema literami.
Tam, gdzie Petkiewicz.